Dostał na papę.
Ja bym klepnął jej matę.
Mocno, tak mocno.
A właśnie, Luxior zrobił remix. Właśnie, ja wam zapomniałem to pokazać.
Seba Buenos Dias,
Czekajcie. Monitor, pyk.
Danielu, powiedz mi, czy spodziewałeś się, teraz już tak szczerze, po wszystkim, spodziewałeś się, że wytrzymasz te trzy rundy?
Mocno, tak mocno trzymał, nie chciałem przegrywać, chciałem pokazać fajną, fajną, fajną walkę, udowodnić kibicom, którzy na mnie liczą, pokazać, że jednak Szymon ćwiczył ten parter.
Widziałaś to? Nie. To oglądaj.
Sześć lat kontra dwa miesiące, był stres, ale chciałem przed gongiem pokazać, że, że dam radę, jednak i sam wygrał także.
<laughs> Ja tego nie, nie słuchałem całego właśnie, bo ja chciałem zostawić na live'a.
Razem ze mną D J PALLASIDE pięknie wyglądasz.
Ja w szoku. O, o, on nie odklepał. O, o, on.
Niż na pierwszej konferencji.
Dobra walka, co?
Ręka była wygięta.
PALLASIDE się wygrywa. Uwaga, uwaga.
Mocno, tak mocno trzymał, nie chciałem przegrywać, chciałem pokazać fajną, fajną, fajną walkę, udowodnić kibicom, którzy na mnie liczą, pokazać, że jednak Szymon ćwiczył ten parter.
Ja dostałem trąbą, dostał na papę.
Fajnie, że są jeszcze przebitki z tego, z walki.
Ja bym klepnął jej matę.
Mocno, tak mocno trzymał, nie chciałem przegrywać, chciałem pokazać fajną, fajną, fajną walkę.
Nie wiem, nie zabrakło mi tlenu, nie odcinało mnie, nie czułem takiej presji. Ja, ja się w oktagonie fajnie czułem.
No, to jak wstałem tutaj, kurde.
I też ręka jego wygięła się na szóstą trzydzieści.
Ja czekam, ja...
On nie odklepał, nie?
O, właśnie.
Ja...
Ej, w sumie jak to jest z tego, yy, są przebitki, to ja tu mogę pokazać. Jak będziecie oglądać walkę, słuchajcie, to tutaj w tym momencie, jak jest
I też ręka jego wygięła
yy, ciągnięcie tej ręki, to gong, ja wam powiem, czekajcie.
się na szóstą
O, w tym momencie jest gong. Ja już uciekłem tą, tą ręką, po gongu.
trzydzieści. On nie
Znaczy, przed gongiem, tfu.
odklepał, nie? Ja w szoku.
Sprawdźcie sobie dokładnie walkę.
Nie jestem fighterem, pamiętajcie, ale freakowo bardzo fajnie się bawię.
Mocno, tak mocno trzymał, nie chciałem przegrywać, chciałem pokazać fajną, fajną, fajną walkę, udowodnić kibicom, którzy na mnie liczą, pokazać, że jednak Szymon ćwiczył ten parter.
Ej, ale fajny jest ten remix.
Ja dostałem trąbą, dostał na papę.
Ja bym klepnął jej matę.
To też fajne było, jak my tańczyliśmy razem.
Mocno, tak mocno trzymał, nie chciałem przegrywać, chciałem pokazać fajną, fajną, fajną walkę.
Nie no, mega. Ja tu zostawię aż ten komenta. Mega.